Bardziej cię ziębi niż grzeje? Teraz więcej ciepła. Termowentylator łazienkowy 222 zł. Leroy Merlin. Wybór zawsze trafiony.
Jeżeli najlepsi kierowcy Formuły 1 zaufali technologii Mobil One, która zapewnia maksymalne osiągi silnika, to ty też nie powinieneś mieć wątpliwości. Od torów Monako do autostrady nic nie dorówna wiodącemu na świecie syntetycznemu olejowi silnikowemu. Mobil One.
Z 200 km na godzinę do zera w niespełna 2 sekundy, a potem w 4 sekundy do 200. To Formuła 1. Tu liczby grają wielką rolę. Podobnie jak w grupie ING. Ubezpieczenia, bankowość, inwestycje.